Naprzeciwko Muzeum Pergamońskiego w Berlinie, na czas renowacji samego ołtarza pergamońskiego, prezentowany jest projekt pod tytułem Pergamon – arcydzieła starożytnej metropolii i panorama trzysta sześćdziesiąt stopni, z najważniejszymi eksponatami ze zbiorów kolekcji starożytności klasycznych oraz panoramą Pergamonu autorstwa urodzonego w Austrii niemieckiego artysty i architekta Yadegara Asisi. Panorama i towarzysząca jej wystawa przenosi nas do roku sto dwudziestego dziewiątego po Chrystusie i pokazuje starożytne miasto Pergamon na zachodnim wybrzeżu Azji Mniejszej, obecnie w pobliżu miasta Nergala w Turcji. Pokazany jest stan miasta w szczytowym okresie Cesarstwa Rzymskiego za panowania cesarza Hadriana. Jego panowanie przypada na okres od roku sto siedemnastego do sto trzydziestego ósmego. Został on zrekonstruowany bardzo szczegółowo. W tym celu około czterdziestu nowych scen zostało dodanych do pierwszej panoramy Pergamonu, która powstała w wyniku wstępnej współpracy między kolekcją starożytności klasycznych a wspomnianym artystą Asisi w latach dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące dwanaście. Wystawa obejmuje około osiemdziesięciu ważnych dzieł z kolekcji starożytności klasycznych z Pergamonu, w tym największą część fryzu Telefos z ołtarza pergamońskiego, oparta na rozległych rekonstrukcjach oryginału. Różne instalacje towarzyszące panoramie oferują artystyczne interpretacje dla lepszego zrozumienia życia starożytnego świata. Rysunki Yadegara Asisi dotyczą rzeźb, architektury i układu miasta Pergamon. Panorama jako synteza sztuk łączy w sobie wieloletnie badania archeologiczne i architektoniczne z twórczością współczesnego artysty. Słynny ołtarz pergamoński poświęcony Zeusowi i Atenie można podziwiać w jego oryginalnym kontekście architektonicznym na Akropolu. Jego cyfrowa rekonstrukcja jest prezentowana na potężnym ekranie.
Całość dzieła panoramy można podziwiać z różnych poziomów dzięki specjalnie ustawionej na środku pomieszczenia platformie. Artysta postanowił pokazać krajobraz starożytnego miasta Pergamonu w dniu ósmego kwietnia sto dwudziestego dziewiątego roku podczas wizyty cesarza Hadriana. W maju dwa tysiące dziesiątego roku we współpracy z władzami tureckimi wybudowano na stanowisku archeologicznym w starożytnym Pergamonie dwudziestopięciometrową wieżę fotograficzną. Jej najważniejszą funkcją było uwieńczenie aktorów odgrywających starożytną populację miasta podczas specjalnej sesji zdjęciowej. W tym celu zatrudniono grupę teatralną z Izmiru, ludowe grupy taneczne z miasta Bergama oraz licznych statystów. Należy bowiem pamiętać, że panorama nie jest malowidłem, ale gigantyczną fotografią. Poszczególne postacie to są zdjęcia realnych ludzi. Już zaraz po wejściu do pomieszczenia, w którym znajduje się panorama, w oczy widza rzuca się antyczny ołtarz Zeusa i Ateny. Artysta uwiecznił moment składania ofiar. Kolejnym elementem panoramy jest widok na rzędy widowni antycznego teatru i świątyni Dionizosa. Na wzgórzu zamkowym po lewej stronie Trajaneum, którego mury nośne wciąż są w rusztowaniach, dwupiętrowa biblioteka i po prawej stronie sanktuarium Ateny.